My name is Peter Johnson. I'm a journalist. A few days ago, I decided to investigate an old abandoned factory. Claims of supernatural activity and ghost sightings have been very prolific on the internet. I began my investigation thinking I could easily debunk this one. But I was wrong. I've already seen things that go against all known science and everything I, I thought I knew. I've tried to stay away since my first encounter, but I cannot. It's like something is calling me from deep down that stairwell, like a voice in the dark. As I enter the abyss, the abyss also enters me.
Cześć, jak się macie, ludziska? Nazywam się Weza i zapraszam do gry Schody. Um, jest to gra na silniku, um, jest to gra stworzona na silniku Unreal, coś tam, Development Kit. No i jak widzicie, mamy tu schody, a ja schodów nie lubię w ciemności, a tu są schody. I proszę, ta gra nawet mi dobrze chodzi. Jak ja kurwa nie lubię schodów. Ja nie lubię schodów. Ale widziałem, że to jest całkiem straszna gra, a ja chcę grać w straszne gry, żebyście wy nie musieli. To schodzimy. Dobra. A, szkoda, że nie można przeskakiwać, tam by przeskakiwał to przez barierki, wiecie? Ale no co, trudno. Dobra, w sumie to atmosfera nie jest taka straszna jeszcze. Słyszę, słyszę, słyszę szum miasta za, za ścianą, pewnie to jest blok jakiś. Um, no nie wiem. Są schody. Sobie policzmy st- stopnie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście stopni na każdych schodach. Dobrze, no to wiemy już ile stopni. E, chcecie coś jeszcze więcej wiedzieć? Um, ta ściana ma dziwne, dziwne... O, co to? <laughs> Wal się na twarz się! Chociaż... Coś tu jest? Skyzdrum! Dobry. Nazywam się Pączek.
A to moja siostra Bóg. Kurwa, korytarz. Miał być schody, a nie korytarz. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. No tylko sprawdzę, czy wszystko nie ma. Patelnia. Tutaj, tutaj dla mojej dziewczyny. A, nie mam dziewczyny. No trudno. A, dobra, no to wchodzimy w korytarz. W korytarz. A, a, nie taki korytarz. Myślałem, że będzie dłuższy korytarz. Hej. Jestem mądry! Przecignąłem dźwignię. A, co to zrobiło? Chcę się wiedzieć. Ja chcę odpowiedzieć. Aha, chyba prąd włączyłem. Dobra.
I'll need the code to open it.
<gasps> Dobra, dawajcie kod. zero pięć dziewięć dziewięć. To mój kod na życie. Nie mogę tego otworzyć? Nie mogę. Dobra! Ja chcę toaletę. Nie? Otwieraj. U nas to tak się sika. Macie coś do tego? Nie? Cholera, nie mogę otworzyć nic. Szkoda. Otwierałbym. Um, no dobra. Dobra, wczujmy się w atmosferę. Um. O! Hej. O. Te, jak się mówi? Takie pluszowe plusze. Pluszowe plusze. Coś tu mamy? O, proszę, mapa. To czego?
Floor schematics and door codes. This could be very useful.
sześć jeden cztery jeden. Y, mam kamerę! Mam kamerę. I mam latarkę też. Aha, dobra, to wiemy. Dobra, sześć jeden cztery jeden. Pamiętacie ludziska? Bo ja mam pamięć do dupy. sześć jeden cztery jeden, sześć jeden cztery jeden, sześć jeden cztery. Wow! Aparara. Nie idę tu na razie. Bujać worka. A! Ja nie ufam nikomu. Dzień dobry. Panie! Toaleta! Ja tu mam komuś pomóc! Pomóżcie mi, ja potrzebuję jakichś kluczy czy coś, nie wiem. W każdym bądź razie... To było tak? sześć, jeden, cztery, jeden! Cześć ludzi! Nie ma nikogo.
O, nie mogę. Zatarasowane drzwi. Um, no nie wiem, czy to... Dobra, jasne. Dobra, trochę mi już ta gra...
It's been ages and no one's come down here yet. What are we going to do, guys?
You just need to sit tight and wait. They'll come get us when they realize we're gone. They could even be outside the door right now, just minutes from getting it open. We just have to wait.
I don't know how much more of this I can take. Isaac, don't we have anything left to eat? No, nothing. Except... Except? Nothing. Jacob, go check the kitchen again. Samuel and me will check the other door.
O mój Boże, czyli ktoś tu został zamknięty. I ktoś tu próbował walczyć o jedzenie. Mi się wydaje, że zaczęli walczyć o jedzenie. T G S zero osiem. Dzień dobry, T G S zero osiem. To jest zamknięte. Jezu, o dobra, ja już... Cześć. Dobra, T G S zero osiem jest tutaj, dobra. Aha, czyli że jesteśmy tu, tutaj czytamy. Widzicie strzałkę? Dobra, T G S zero osiem. Tej, e, dlaczego to jest takie zamazane? Oh, dobra, pamiętacie, co mówiłem o ostatnim Slender, co mówiłem w Slenderze? Że atmosfera się buduje. Straszna cisza. Wszystko, ja tylko szukam wyjścia i nagle na ciebie coś wyskakuje. Tego właśnie nie chcę. Nie chcę, żeby coś na mnie wyskoczyło. Nic nie ma, dobra. Dobra, wszystkie te są zaodblokowane. Kurwa! Tu nic nie ma. Mogę to popchnąć? Nie mogę tego popchnąć, dobra. Nie przejmujcie się, ja to wszystko mam roztegowane, ja to wiem. Mamo? Byłem. Szósty byłem, panie szóstka. Dobra, skąd ja w ogóle przyszedłem? Ja już nie wiem, skąd ja przyszedłem. Aha, to chyba z ósemki przyszedłem, dobra. Czyli musimy wracać tam, żeby rozwiązać zagadki. Um, dobra. Dobra, tu na pewno nic nie będzie. Tu na pewno nic nie będzie. Ja mam tylko kupę leków, e, światło, e, pączek i tyle. A, no dobra. Dobra, najlepiej by było, najlepsze, najle, najlepsze rozwiązanie by było wejście do dziesiątki od tyłu.
Ale jest zablokowany. Nie widzisz? Cholerna gra, dobra. Musimy tu dokładnie posprawdzać, mi się wydaje. Dobra, byliśmy tutaj? Byliśmy, ale trzeba sprawdzić. Dobra, to wszystko powłączane. Tak, my to wiemy, że trzeba to wszystko posprawdzać. To wiemy, dobra. Coś w łazience mi się zamknęło. Nie wiem, czy to duchy były? Dobra, kto... Ręka do góry na duchy. Aha! Widać coś? Tu nic nie widać. Um, powędrujemy sobie trochę. Hello! Ja tu prysznic! Pojebało wa? A, czyli chodzi tutaj, to jest silnik, um, chod-, znaczy wiecie, muszę dotrzeć do pewnego punktu, żeby uruchomić jedną dźwignię. Coś jeszcze? Widzicie? Czyli pójdę tam i się silnik uruchamia i coś się zmienia w grze, więc pewnie będę musiał zajść do każdego zakamarku. Zakamarka gry, tu nic nie ma. Żeby, żeby wszystko zrobić. Jeżeli, wiecie, o co chodzi? A, mamy tu coś? Nic nie ma. O, mogę skakać i kontrolę i spacją, to jest bardzo fajne. <sighs> Mleka pij! Nie, no nie wiem. Ale to mi się przydało, tu mamy włączone, dobra. Um. Dobra, wracamy. Już chyba mi się wydaje, że coś uruchomiłem, więc mogę teraz wracać bez problemu. Um. W sumie to nic nie straszy tak jak bardzo, ale... Tam jest wyjście, ja chcę do wyjścia. Dobra? No nie wiem, no dobra, jeżeli sobie przyjdę tak i wtedy zrobię krok w bok, to wyląduję na Manhattanie. Uff, nie lubię tego ludziska. Puknę cię zaraz! Co? O, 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 exit! Exit! La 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 la.
Looks like the exit door needs a fuse of its own to work.
O, musimy szukać znowu czegoś. Jak ja nie lubię szukania rzeczy.
No, rozmowa.
We need to do something, Samuel.
What do you suggest, Isaac? There's nothing for us to do other than wait for help.
And what if it doesn't come? What then, Samuel? What if help comes, but it's too late and we've already starved?
That's not gonna happen! They're gonna burst through the door and get us out of here. They have to.
You know, it could be days, even weeks until they find us. And we have to stay alive till then. The both of us.
What about Jacob?
If we're going to live, we need to eat. And the only thing left to eat.
Is Jacob?
<gasps> Nie jedzcie Jacoba! Ale aha, czyli to są guziki do otwierania drzwi, więc szukamy T zero zero pięć. To jest ósemka. Ciekawe, czy ja muszę to szukać w pewnej, e, no wiecie, kolejności. Czy po prostu teraz sobie włączę ósemkę tak na szybko, zobaczę, co jest w ósemce. Co, co myślicie? Myślicie, że to dobry pomysł? Dobra. Jeżeli dobry pomysł, to szukamy teraz ósemki. Cześć, ósemka. O, proszę, jeden.
Did you find anything, Jacob?
There's nothing here. I'm starting to think we aren't getting out of this place. Did you guys find anything?
Aha, what else we're going to eat?
We found something. At least until rescue gets here.
O, w głowie mi się jebie.
Oh, really? That's great. What is it? Do, do you have it with you?
We have it right here.
Isaac, that's just a knife.
Close your eyes, Jacob, and this whole nightmare will soon be over.
Ja cię pierdolę. Ja cię pierdolę. Dobra, dzień dobry. Włącz to, cholera jasna, ja już... Ta latarka też mi się tylko pieprzy. Piątka, a znalazłem piątkę, dobra. Ale siódemka tam jest, dobra. Kolejna wizja, jak ja nie lubię tych waszych wizji pieprzonych. Tu nic nie ma. A, to jest tylko przejście do ciemnego korytarza, którego nie ufam, któremu nie ufam, ale... Ale co mi tam? Ja tam korytarzom ufam. Dzień dobry. Nazywam. Halo? Halo? Halo?
I'll need something to open the valve.
Serio? Oh. Nie mogę sprawdzić. No, następna rozmowa.
This is so fucked up. How the fuck could we do this? We killed Jacob. And we ate him.
Isaac isn't going to stop. Unless I stop him. Unless I kill him. So I can live. I have to live. And Isaac has to die.
Cholera, czyli oni się wszyscy zabijają teraz. No to tak jak w każdym horrorze, gdzie chodzi o przetrwanie. I macie Gucio do jedzenia. A to będzie jakiś strach, bo to był pierwszy pokój. Cześć! Pierwszy pokój! Jak się masz? Dobrze? Dobrze, ja też tak myślałem. Um, ja przyszedłem po taką złączkę, wiecie? Ja chciałem kupić złączkę... To jest T S G zero dziewięć, ale ja nie wiem... Dobra, czyli teraz muszę włączyć T S G dziewięć zero dziewięć. Mam nadzieję, że to się teraz nie zamknie. Um, dobra, jest tu T S G zero dziewięć gdzieś? zero sześć dziesięć. No jasne, T S G zero dziewięć nie działa. T S G zero dziesięć też postanowiło nie działać. Um, T S G zero sześć. Cholera, nic mi nie działa. Co to? To to? Dobre. Hej. Hej ja. O, coś się tam mruga, no. A ja lubię, jak się mruga. Widzimy, że gra chce, żebym poszedł tą stronę i coś mi się na głowę zwali, ale ja się nie przejmuję. Bo to tak ma być.
A loose valve handle. Should be a valve to use it on somewhere.
O! O! Tak! No. Jestem, jestem najmądrzejszym człowiek.
It has to be done. Jacob was weak, and we have to live no matter what. I have to live no matter what. I have to live. And Samuel has to die.
No okej. Ja muszę żyć, a on musi nie żyć. Bo on ma jajka, a ja mam jajka. Tak, wiem, gadam super z sensem, ale nie przejmujcie się. Ja po prostu myślę. Ja po prostu myślę. Um, tak. Na pewno tędy? Tędy. A więc tak jak mówiłem, znaczy nic nie mówiłem. Co ja mówiłem? Co? Co? Przestańcie mi mieszać w głowie. O! Magia. Zobaczcie, jaka magia świąt. Też sobie taką grę kiedyś zrobię. Bo czemu nie?
Perhaps I can use this to turn on the power and open some doors.
Co to jest? O, no, no, ale mądre. Też bym tak zrobił. Gdybym wiedział jak... Czy mia- robiłem elektromech... Nie, co ja robiłem? Elektroinformatykę, czy teleinformatykę, to powinienem wiedzieć coś na tym. Na ten sposób, na ten temat. Nie lubię, jak mi się pokoje wszystkie ruszają. Ja nie wiem, co się dzieje. Um, dobra. Co się tam ryga? Um, no dobra. No na razie pójdę tutaj, bo tutaj mi się mryga.
These electronics are practically ancient.
Dobra.
I hope they still work.
No jasne, że działa. O, o, o. Dobra. Dobra, to było w szóstce chyba. Czy było w szóstce? Bo do szóstki wszedłem. Dobra, zobaczymy, może... Aha, teraz działają dwa guziki naraz, tak? A, wszystkie mogę włączyć. No i fajnie. Dziękuję. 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 Haha! Sucker! Dobra, to piątka i dziewiątka by działała, nie? Włącz się pan światło. Dlaczego to jest wszystko? Aha, dobrze, tu jest. Dziesiątka. Dobra. Pączek! Uś ty kurwa! Kim ty jesteś? Kim ty... Kim ty kuźwa jesteś? Zobacz, jakiś, jakiś robotnik przyszedł. Dobra, jedziemy cię sprawdzić. A, nie mogę cię sprawdzić. Masz szczęście. A teraz to się włączyło, dobra. Haha! Widzicie? Daniel mądry. Robi mądre rzeczy. Aha! Aha! Aha. Długi korytarz.
You or me, Samuel. And I'm not gonna die for you.
Hello? Anyone there?
You better run, Samuel, because I'm coming.
Ech. Coś mnie jebło z... Oczy się świeciły, widzieliście to? No nie wiem. No znowu? O, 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 o. Ale jesteś szybki. Otwieraj to, otwieraj te jebane drzwi! Kurwa mać, otwieraj te drzwi! Tędy, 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 tędy. O, biegnij, biegnij, a nie tędy! Biegnij, biegnij, nie, a! Dobrze przejście? Dobrze. Otwieraj! Uuu!
Kurwa mać. Toaleta. A, jebać toaleta. Zobaczcie, zobaczcie jaka gra.
Die.
Samuel?
Dźwiękowo bardzo fajnie się prezentuje. O, o, to nie ja zrobiłem. To ja zrobiłem? Ej, to ja zrobiłem? Ej, ja tego nie otworzyłem! Dobra, ta gra się staje coraz bardziej dziwniejsza. Cześć, Wojtek.
Yes! This, this could get me out of here.
A teraz wszystko, co musimy znaleźć, to wyjście, dobra. O, patrzcie. Siusiak i noga. O! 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 Noga. Nieważne, dobra. My czego... Kurwa. Uuu, nie, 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 nie.
I don't know if you can hear me, or if you even care. But I'm begging you to end this nightmare and take me out of here. I will do anything, just make it stop.
Hej, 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 hej!
Shit, shit, fuck no, not now, damn it!
Shit! Sh fuck! Kurwa! Kurwa, demet!
Come on, Peter. Stay calm. Camera flash. I can use the camera flash.
O nie! O, ja pierdolę. Ja pierdolę, ja. Dobra, to jest T G S dziewięć. To tędy trzeba. O, ja pierdolę. Meno gusta. Głodny! Mama mówi, śniadanie jedz. Nie, nie zjem. Wal się. Byłem? Byłem tu. T G S dziewięć. No, gubię się, gubię się.
Uuu! Tak! Ja tu nie potrzebuję światła, ale sobie zrobię światło. Bo bez światła ze światłem się lepiej czuję. No dawaj, no nie! Co się dzieje?
I'm in here! Can you hear me? We can hear you! Are you okay? Can you open the door? Stand back! We're coming in!
Halo? Halo?
Jesus Christ! Are you okay, sir?
Dobra, I am okay, sir. Dobra. No. Jezusie, więcej schodów! No, no dobra, teraz te schody już nie są takie ciekawe. Co jest? Co jest? Halo?
After this ordeal, I took some time to look up the case of Jacob Donner, Isaac Eddy, and Samuel Reed. Samuel survived his friends and was rescued, but he brought something with him from the darkness. Soon after he regained his freedom, Samuel Reed kidnapped and murdered an eight-year-old boy, took his body down to the same shelter, and ate him. The authorities found him and he was sent to a mental hospital, where he still remains. This was five years ago.
Wow! Wow, okej, czyli to jest gra o kanibalizmie. Tak dużo schodów tutaj nie było w sumie. Nie wiem, nie wiem. Trochę, trochę mi się nie zgadza tytuł. Ale muszę powiedzieć, gra stworzona bardzo dobrze. Um, nie wiem, co powiedzieć. Nie było tak strasznie. Klimat, kurczę, naprawdę mro mroził mi żyły w krwi. Krew w żyłach i... Aha, to jest tylko demo. Aha, widzicie, tego nie wiedziałem. To jest tylko demo, że będzie więcej. No dobrze, po tym demie mogę powiedzieć, że koncept, kurczę, bardzo dobry. Koncept był bardzo dobry. Um, tak jak mówiłem, nie było dużo schodów. Myślałem, że będę chodził tak samo jak, wiecie, S C P, w które będzie gra, będę grał niedługo. Um, ach, cholera jasna, no nie wiem, dużo, dużo nie mogę o tym powiedzieć. Widzieliście to, co widzieliście, a przepraszam, dużo nie komentowałem, bo dużo dialogów było. Ale no nie wiem, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to kliknijcie lajka, jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie, komentujcie, a ja obiecuję, że jeszcze dzisiaj coś zagram i na pewno zagram coś fajnego. Um, no to tak. jeden do pięciu na tą grę? Dam cztery, bo... Bo tak. Dobra, trzymajcie się, cześć! Ty mi możesz narobić, klocka.
I was working in the lab late one night when my eyes beheld an eerie
Ja się ciebie nie boję. Psz, nie jesteś straszny. Byłem.
Began to rise, and suddenly, to my surprise, he did the Monster Mash. It was a graveyard smash. It caught on in a flash.